Dzisiaj sprawdzimy kolejną parę słuchawek na tym kanale, a są nimi słuchawki douszne soundpeats R4.
Pierwsze wrażenie, jakie wywołują słuchawki, to ich elegancja i zgrabność. Mocno skupiając się na minimalizmie, firma soundpeats stworzyła produkt, który prezentuje się z klasą.
Przejdźmy zatem do samej specyfikacji.
Rozpoczynając od kluczowej kwestii, warto podkreślić wielkość przetwornika dynamicznego o rozmiarze 13 mm. To istotny aspekt, który wyraźnie wpływa na głębokość i jakość dźwięków.
Zarządzanie energią w przypadku słuchawek to często kluczowy element.
Soundpeats R4 wyróżniają się wytrzymałością baterii. Osiągają one okres pracy do 6 godzin na pojedynczym naładowaniu, z możliwością przedłużenia tego okresu do imponujących 26 godzin dzięki zastosowaniu etui ładującego.
Przechodząc do jakości rozmów,
warto podkreślić funkcję redukcji szumów CVC, którą wspomaga system 6 mikrofonów. To zdecydowanie korzystny aspekt gwarantujący pełną klarowność komunikacji w zmiennych warunkach akustycznych. Oprócz tego warto wspomnieć o zdolności podłączenia dwóch urządzeń jednocześnie, co jest przydatne w dynamicznym środowisku.